Na ekranie widzimy obraz przedstawiający sumeryjski ziggurat Anu. Na tym zigguracie mieściła się niegdyś wspaniała biała świątynia. Zerknijmy zatem bliżej na to zapomniane dzieło sztuki. Dawno temu rozmawialiśmy szerzej na temat sumeryjskich zigguratów. W dzisiejszym odcinku skupimy się bliżej tylko na jednej takiej budowli. Na początku przypomnijmy sobie zatem krótko, czym właściwie były zigguraty. Otóż były to budowle sakralne, jakie Sumerowie wznosili dla swoich bogów Anunnaki. Początkowo konstruowano wysokie platformy, a następnie tarasy, na których wznosiły się świątynie. Takie budowle były prototypami zigguratów, które swoją klasyczną formę przybrały w trzecim tysiącleciu przed naszą erą. Klasyczne zigguraty były budowlami składającymi się z kilku tarasów pnących się do góry. Na szczycie miały się znajdować świątynie, do których rzekomo bogowie przybywali z nieba. Do takich słynnych zigguratów można zaliczyć wielki ziggurat z Ur czy ziggurat Etemenanki. Dziś porozmawiamy jednak o jednym z najwcześniejszych zigguratów, znanym jako ziggurat Anu. Ten ziggurat został wzniesiony w sumeryjskim mieście Uruk. Jak nie trudno się domyślić, budowa była poświęcona Anu, czyli bogowi, który był postrzegany jako władca wszystkich bogów Anunnaki. Jak wiemy, Sumerowie wierzyli w rozległy panteon bogów Anunnaki. Ich przywódcą, najwyższym bogiem był właśnie rzeczony Anu, określany przez Sumerów jako An, zaś przez późniejsze ludy mezopotamskie jako Anu. Kult samego Anu nie odgrywał jednak kluczowej roli w społeczeństwie Sumerów. Powód był bardzo prosty. Anu był bowiem bogiem wycofanym, który mieszkał w niebie i z rzadka ingerował w życie Sumerów. Choć formalnie to Anu był przywódcą wszystkich bogów, to faktyczną władzę wśród sumeryjskich bogów sprawowali jednak dwaj jego synowie, Enlil oraz Enki. Anu to bardzo tajemniczy bóg. Postrzegany jako ojciec wszystkich bogów, bóg niebo, król Anunnaki. Anu prawie nigdy nie pojawia się w mezopotamskich dziełach sztuki i o dziwo nie ma znanej ikonografii antropomorficznej.
Jego imię pisano za pomocą znaku klinowego w kształcie gwiazdy, oznaczającego zarówno niebo, sumeryjskie An, jak i Boga, sumeryjskie Dingir. Słowa Dingir używano również jako determinatywu, zapisując je przed imionami istot boskich. Przed imieniem boga Anu determinatywu tego nie stawiano, gdyż znak An-Dingir był logogramem oznaczającym zarówno niebo, jak i reprezentującym boga Anu, a wszystko, co łączyło się z Anu, było z natury boskie. Sumerowie uważali, że Anu jest najwyższym źródłem wszelkiej władzy, zarówno dla wszystkich bogów, jak i dla wszystkich śmiertelnych władców. Choć Anu pozostawał na uboczu, tak jednak stanowił ważny ośrodek kultu w mieście Uruk. W czwartym tysiącleciu przed naszą erą Uruk było najludniejszym miastem na świecie, z populacją rzędu około czterdziestu tysięcy ludzi. To właśnie tam Sumerowie wybudowali ziggurat Anu. Była to szeroka platforma znajdująca się dwanaście metrów ponad poziomem ulic miasta. Na rampę prowadziły schody. Platforma miała czterdzieści pięć na pięćdziesiąt metrów. Na platformie Sumerowie wybudowali tak zwaną Białą Świątynię. Dziś pozostały z niej jedynie ruiny. Śmiało można jednak powiedzieć, że była to niezwykła budowla. Po pierwsze, pochodziła z bardzo dawnych czasów. Datowanie radiowęglowe wskazało przedział od trzy tysiące pięćset siedemnastego do trzy tysiące trzysta pięćdziesiątego ósmego roku przed naszą erą. Innymi słowy, z grubsza ten sam okres, w którym Sumerowie pierwszy raz opracowali pismo. Po drugie, budowla wyglądała doprawdy imponująco. Widać to zresztą po rekonstrukcyjnych obrazach. Miejmy na uwadze, że w tamtych czasach nigdzie na świecie nie istniały podobne budowle. Mówimy bowiem o czasach, w których nigdzie poza Sumerem nie istniała żadna rozwinięta cywilizacja. Biała Świątynia jest jedną z niewielu budowli zigguratowych, które pozostawiły wystarczająco dużo pozostałości, aby dać wskazówkę, jak mogła wyglądać, kiedy została zbudowana. Rekonstrukcyjne obrazy opierają się na wynikach wykopalisk w tym miejscu, ale także na niewielkim modelu świątyni wykonanym z kamienia, który został znaleziony podczas wykopalisk. Proporcje i dekoracje ścienne rekonstrukcji zostały przejęte z tego modelu. Jak wiemy, Sumerowie wznosili swoje budowle z suszonych cegieł. Jako jednak, że taki widok nie jest zbyt atrakcyjny dla oka, to Sumerowie pokryli ściany świątyni białą gipsową elewacją. W ten sposób ściany lśniły w pełnym słońcu. Białą świątynię widać było z bardzo daleka, nawet spoza murów obronnych miasta Uruk.
Archeolog Hans Nissen oszacował, że potrzeba była tysiąc pięćset robotników, pracujących codziennie po dziesięć godzin przez około pięć lat, aby wybudować ostatnie główne wzmocnienie, kamienną okładzinę ogromnej podstawy w formie tarasu otaczającego świątynię na szczycie zigguratu. Doktor Senta German zaznacza, że boki zigguratu były szerokie i pochyłe, pokryte wąskimi zagłębieniami biegnącymi z góry na dół, tworzącymi zachwycający wzór w porannym lub popołudniowym świetle. Płaski szczyt pokryty był asfaltem i cegłami, aby zapewnić Białej Świątyni solidną, wodoodporną podstawę. Sama Biała Świątynia została zbudowana na planie prostokąta o wymiarach siedemnaście na dwadzieścia dwa metry. Jej narożniki idealnie wskazywały cztery strony świata. Biała Świątynia miała trzy wejścia, z których żadne nie zostało umieszczone naprzeciwko rampy zigguratu. Jak wskazuje doktor Senta German, odwiedzający musieli zatem obchodzić wokół świątynię i podziwiać jej lśniącą fasadę oraz majestatyczny wygląd. Tylko nielicznym pozwalono jednak wejść do Białej Świątyni. Dostęp najprawdopodobniej miało tylko kilku kapłanów oraz przywódców. Biała Świątynia miała kilka komnat. Środkowe sale w części bocznej były prawdopodobnie wyposażone w drewniane półki na ścianach, a w otworach wejściowych znaleźć można wgłębienia. Centralna sala, jak w każdej takiej świątyni, była poświęcona dla Boga. Na północnym końcu głównej nawy znajdowało się podwyższenie, na które wchodziło się po kilku schodkach oraz ołtarz ze śladami ognia. W świątyni znaleziono niewiele przedmiotów. Na podłodze archeolodzy natrafili na dziewiętnaście tabliczek gipsowych, wszystkie z odciskami pieczęci cylindrycznych i zapiskami dotyczącymi świątynnej księgowości. Znaleźli również depozyt fundacyjny w postaci kości lamparta i lwa pod wschodnim narożnikiem świątyni. Po północnej stronie Białej Świątyni rozciągał się taras, w którego centrum archeolodzy odkryli duże zagłębienie ze śladami ognia oraz obramowanie wycięte ze sporego głazu. Archeolodzy odnaleźli także system płytkich kanałów wyłożonych asfaltem. Biegły one z południowo-wschodniego i południowo-zachodniego boku tarasu, wpadając do świątyni przez południowo-wschodnie i południowo-zachodnie drzwi. Archeolodzy przypuszczają, że służyły do zbierania płynów z tarasów w zagłębieniu znajdującym się w głównej nawie świątyni. Tak jak wcześniej wspominałem, Sumerowie wierzyli, że bogowie Anunnaki faktycznie mieszkali w świątyniach na szczycie zigguratów. Lub ściślej rzecz biorąc, że bogowie Anunnaki wstępowali do tych świątyń z nieba. Sumerowie i generalnie mieszkańcy Mezopotamii wierzyli, że zigguraty były miejscem zamieszkania bogów na ziemi, a każde mezopotamskie miasto miało własnego boga patrona. Tylko kapłani mogli przebywać na zigguracie lub w pokojach u jego podstawy, a ich obowiązkiem była służba bogom oraz zaspokajanie ich potrzeb.
Sumerowie nazywali swoje świątynie poczekalniami, co było odzwierciedleniem ich wiary, że Bóg zstąpi z niebios, aby stawić się przed kapłanami w centralnej sali. Kapłani wewnątrz świątyni mogli uczestniczyć w składaniu ofiar oraz rytuałach religijnych. Jako że świątynie te były postrzegane jako bramy pomiędzy bogami a ziemią, Anu miałby wstępować do ołtarza w tej boskiej sali. Układ świątyni sugeruje wiele ofiar składanych na ołtarzu przed Anu. Generalnie w świątyniach zigguratów obecność bogów Anunnaki miała być manifestowana również przez ich kultowe posągi. Jednak, tak jak wcześniej wspominałem, nie istnieje żadne znane antropomorficzne wyobrażenie boga Anu. Posąg lub wizerunek boga Anu, jeśli kiedyś znajdował się w Białej Świątyni, to najprawdopodobniej niestety zaginął. Cały ten ziggurat Anu oraz Biała Świątynia musiał kiedyś robić piorunujące wrażenie. Sumerowie chcieli, aby każdy człowiek przechodzący przez ich miasto Uruk zobaczył Białą Świątynię z daleka i wiedział, że to miasto należy właśnie do boga Anu. Biała Świątynia z Uruk została zbudowana prawie tysiąc lat wcześniej niż Stonehenge czy piramidy w Gizie. Niewiele osób słyszało jednak o tej enigmatycznej budowli. Warto pamiętać o tym zapomnianym miejscu, poświęconemu szefowi wszystkich bogów. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.